Witam was na moim kanale i dzisiaj jest odcinek, a nie live i jestem dzisiaj z Burym, siema.
Witam.
No i robimy 1v1 z widzami. Jeśli chcesz być w następnym odcinku akurat ty, to napisz. Robimy serię 1v1 z widzami. Na razie nie o prezent, bo jestem za biednym na takie prezenty, bo w hałdolców nie mam za dużo, ale może kiedyś. Dobra, no to chodź, do trzech gramy, nie? To dawaj. Hopie, jesteś robiony.
O nie.
Okej, <laughs> 1-0. No, co tam, nubie? Co tam? Co mnie strzelasz? Ej. Słaby jesteś.
Łatwo.
Dobra, wetam, cicho bądź. Czy ty możesz? Chłopie, z dwoma HP cię pokonałem. <laughs> Dobra, dawaj dwa. Druga runda, 2-0 zrobię. No, czy ty możesz? Nie. Ej, ogarnij się. Dawaj. No, gdzie jesteś? Ale że ja pierwszy ten i cię pokonam? Dobra.
Nie, weź to ze...
O nie, spadłem. O nie, nubek. O nie, 116.
Nie wiem.
O nie, zaraz się popłaczesz. O nie. <laughs> 2-0, łatwiutko z tobą. I co tam? Mówiłeś, że mnie tak porobisz poza odcinkiem.
Wytnie się to, co nie?
Chłopie, ogarnij się.
What? Co jest? Jak żeś zcheatonował.
Ogarnij się. Dobra, ja teraz edytuję. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Lecimy do... Nie wiem, musiałbym się nauczyć podstawowych 90...
<laughs> I skillofa.
Jest, no. Nie wiem.
Ha! Skillofa 3-0.
Te boksy są do bana. Nie, to znaczy, to nie są boksy, dlatego są do bana, co nie? Bo ja nie potrafię tego grać.
Dobra, no to dawaj, dostajesz rundę bonusową, ale gram z strasznie słabych broni. Przestań. Dobra, chłopie, sam tego chciałeś.
Dobra, ogarnij się. Poprosiłbym. Gram w... Od z tego. Strzelba oddech smoka.
O nie!
<laughs> Takie gówno. Ciekawe, czy mi wyjdzie, dawaj. To mało zadaje. Ja cię chcę tylko zabić, żebyś ma więcej HP, ale dobra.
Równie dobrze mógłbym zrobić to ja. Mam rundę bonusową. Ha.
Bo jesteś takim botem, nikt by nie dostał rundy bonusowej, ale ty jesteś takim botem, że musiałeś. Dawaj.
A ty jesteś z kamusiem. Hu, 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 z kamusiem.
Dobra. No dawaj! Nie wiem.
Aha, to ja edytuję.
Skamer.
Oczywiście, 5 klatek. A, no nie wiem!
Dostałeś? Ile?
Dużo! Wystarczająco.
<laughs>
No.
Jakie akrobacje! Jakie akrobacje ja robię.
O no nie, nie, proszę.
Stylowe. Co tam? Widzimy się na Fame MMA następnym razem, też cię tak porobię.
Dobra, dawaj jeszcze raz, tam to się nie liczy, to było poza kamerami.
Tak.
To było poza kamerami.
Ostatni raz, ostatnia bonusowa, jak widzicie, dostaje on jeszcze jedną bonusową, bo totalnym botem jest.
Trzeba trochę przedłużyć, bo no jakby wiesz, no wiesz, takie tematy typu 10 minut, YouTube i te sprawy, monetyzacja.
Mhm. Tak, tak. <laughs> No nie wiem.
Możesz?
No dobra. A ty... Ej, dobra, weź.
Skem, skem.
<laughs> Dobra.
Dobra, łatwo, łatwo, łatwo.
Wygrałeś jedną. Skoro wygrałeś tamtą, to dam ci, daruję, żeby był ładny kontencik na dłużej niż 5 minut. W twoim przypadku, no niestety, lecimy, no. Lecimy dur, ale zepsułem.
O nie, ja się boję.
Oj, coś więcej dostałeś. Ten oddech smoka jest takim gównem.
Nie wiem, po co oni to w ogóle dodawali, w jakim celu.
Nie wiem. No.
Co?
I tak to się kończy, niestety, ale Bury przegrał. Mam nadzieję, że...
POW 5 FPS-ów, musiałem to powiedzieć.
Mhm. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie normalniejsza osoba, która będzie umiała grać. Nie to co Bury.
Jesteś samusiem.
Chłopie, jesteś robiony.
Mój zakraty.
No. Bury za kraty, bury do dziury, elo, niaura.